Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie z Regionalnego Centrum Kulturalno-Bibliotecznego w Brzesku. Drodzy Państwo, tu w tym miejscu na naszej pięknej sali audiowizualnej dzisiaj odbędzie się doskonały, przepiękny koncert. O godzinie 17 początek tego koncertu, koncert dedykowany i poświęcony walczącej Ukrainie. Ukrainie, która broni się przed paskudnym, bestialskim najeźdźcą. Cieszę się, że podczas tego koncertu wystąpią znakomite gwiazdy, niezwykle utalentowani artyści, artyści ze Stanów Zjednoczonych, z Włoch, z Polski, ale również z Ukrainy. Mam nadzieję, że Państwo przybędziecie licznie, a ci, którzy nie będą mogli w nim uczestniczyć osobiście, za pośrednictwem przekazu medialnego, internetowego będziecie również nam towarzyszyć. Cieszę się, że są z nami wspaniali patroni tego wydarzenia. Mam nadzieję, że naprawdę efekt będzie doskonały.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Niezmiernie, ale to niezmiernie nam miło, że mogliśmy dołączyć do tak wspaniałego grona jako również patroni honorowi. Niedawno wróciliśmy z naszej wyprawy z Himalajów. Jesteśmy szczęśliwi, że dołączyliśmy tutaj do Państwa i wspólnie możemy wspierać tak wspaniałą akcję pomocy Ukrainie.
Z racji nieobecności Mikołaja przekazujemy tutaj energię sportowego ducha, wspieramy ludzi z Ukrainy, jesteśmy razem z wami.
Katarzyna Migdał z Tarnowskiej Sekcji Kung Fu. Bardzo jest mi miło, że możemy reprezentować nasz klub na tym ważnym wydarzeniu, gdzie możemy wesprzeć ludzi z Ukrainy, którzy po prostu uciekają przed tą wojną, przed tym strasznym, brutalnym wydarzeniem, które teraz ma tam miejsce. No i razem z koleżankami i kolegami z sekcji chcielibyśmy pozytywną jakąś energią po prostu wesprzeć to wydarzenie, jakim będzie dzisiejszy koncert.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na koncert Bel Canto dla Ukrainy. Dzisiaj o godzinie 17.
Nasi patronaci honorowi. Artur Partyka, mistrz Polski, Europy, świata, olimpijczyk.
Drodzy Państwo, Himalayan Winter Expedition i wyjątkowy gość, który niestety dzisiaj zagorączkował, ale mamy jego cudownych rodziców, panią Karolinę i pana Łukasza Adamczyków. Wspaniali ludzie, do których mam ogromny szacunek jako górołaz, których jestem absolutnym fanem, tego małego chłopca, który zupełnie niedawno jako pierwszy na świecie doszedł praktycznie na szczyt, na Mount Everest, a dokładnie na bazę Base Camp. Wielkie gratulacje dla rodziców z tego miejsca i myślę, że poprosimy absolutnie o głos. Prosimy Państwa tutaj.
Proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, godziny poranne, wysokość 5000 metrów, przybiega do nas Szerpa i mówi: w Polsce jest wojna. Zaniemówiliśmy, bez telefonu, bez Wi-Fi. Jak to? W Polsce jest wojna, my jesteśmy w Himalajach. Do wieczora tak naprawdę w niepewności, w końcu zdobyliśmy telefon satelitarny, dzwonimy do Polski, wszystko w porządku. Nie do końca w porządku, na Ukrainie jest wojna. Kiedy Ania zadzwoniła do mnie i zaproponowała, żebyśmy objęli patronat honorowy nad tym wspaniałym wydarzeniem, nie mogliśmy postąpić inaczej, jak dołączyć do Państwa i podziękować, że możemy znaleźć się w tak czcigodnym gronie. Dziękuję Ci, Aniu.
My bardzo dziękujemy. To wielki zaszczyt dla nas. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Jest to dla nas naprawdę ogromny zaszczyt. Niestety Mikołaj z przyczyn właśnie choroby nie mógł z nami tutaj razem przyjechać. Jednakże my jako reprezentacja przyjechaliśmy przekazać tego ducha sportowego również państwu, tak, tą wolę walki. Dziękujemy bardzo, jest to dla nas naprawdę, jest nam niezmiernie miło, że możemy tu razem z wami być, wspierać to fantastyczne wydarzenie. Dziękuję bardzo.
Kiedy wróciłem z jednej z moich wypraw w Himalaje, Mikołaj powiedział: tato, już więcej nie pojedziesz sam w Himalaje. Dołączam do ciebie, dołączam do ciebie. Powiem Państwu, że w życiu nie ma rzeczy niemożliwych. Oczywiście wtedy nie wierzyłem w to, że wspólnie z moim sześcioletnim synem staniemy praktycznie pod dachem świata na wysokości 5364 metry. We wtorek zrobiliśmy pierwsze w historii taternictwa przejście kuluaru Kurtyki w zimie.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, to jest ogromna sprawa.
Lodospad. Mikołaj jest pierwszym sześciolatkiem, Polakiem, który tak naprawdę przeszedł kuluar Kurtyki w zimie w Tatrach Wysokich. Jest nam jeszcze raz, tak powiedziałem, niezmiernie, ale to niezmiernie miło, że możemy zagościć tutaj u Państwa, że dołączyliśmy do tak wybitnego grona. Pomagajmy w życiu, należy pomagać. To jest najważniejsze. Dziękujemy bardzo.
To prawda, bardzo dziękujemy. Wielki zaszczyt Was gościć. Tutaj dziękujemy.
Brawo! Jest! Chłopie, zrobiłeś to! 5363 metry. Piątka! Jestem z ciebie mega dumny.
Belle turbando il riposo, Narcisetto ad un
Chłopowi to dać ci?
Nie, dam radę.
Tak?
Na tej wysokości.
Lasciato ogni altra, tutto mio sol mio sarà. Ahi, briccona, quanto è scaltra, più di Là ci darem la mano, là mi dirai di sì.
Brawo!
Vedi,
Noga nad liną.
Lina mi się zaczepiła na
Nie szkodzi, nad liną weź nogę przełóż.
vieni, mio bel diletto.
Mi fa pietà, Masetto.